Siemanko na moim nowym kanale Wloczykij. Na tym kanale będziemy zwiedzać Anglię, jej całą okolicę. Mam nadzieję, że nie tylko. Dzisiaj zaczniemy od bombowca B dwadzieścia dziewięć, który rozbił się tutaj na Peak District. Spróbujemy go znaleźć. No i widzimy się za chwilę. Dobra, G P S już mam ustawiony, gdzie mam wrócić. Tak, mamy nadzieję, że wrócimy. Gotów na przygodę?
Ja?
No.
Tak. No tu już zaczynamy tutaj fajnie.
Pierwsze schódki. No tutaj czuć wolność, nie? Tutaj czuć wolność. Jeszcze jak się trochę odejdzie, to mam nadzieję, że w dobrą stronę idziemy. Mamy pierwszego towarzysza. Me! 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 Po drodze znaleźliśmy. <laughs> Me!
Osiem.
E, chyba nie chcę przyjść. Robiłaś zdjęcie? Myślę, że i tak, o, że jej coś dajesz. O, chyba ma w dupie.
B.
O.
B.
Dobra, idziemy dalej.
B.
Dobra, idziemy dalej. Mała pomyłka w nawigacji. Musimy zawrócić, bo szliśmy w drugą stronę. Ale przeszliśmy tylko osiemset osiemdziesiąt siedem metrów. Zajęło nam to trzynaście minut, to więc nieźle. Tam widać samochód. My musimy iść tam pod górę. Jak widzicie, tamtą stronę. No zdarza się, mała pomyłka w nawigacji. Dobra, oficjalnie zaczynamy od nowa.
Zaczynamy.
Idziemy w stronę B dwadzieścia dziewięć, bombowca. Więcej opowiem po drodze, ale chyba nie w ten wiatr. Jakąś dogrywkę się zrobi. Coś w tym stylu, zobaczymy, co jest na informacji, żeby nie było znowu, że idziemy w drugą stronę. No ale jest pięknie. Jak ci się, synu, podoba?
Bardzo.
No. Super.
To
Bo to mam tutaj tłumacza, to zaraz nam przetłumaczy, co pisze. Aha. Że są sowy. Dobra. Coś o samolocie? Nic.
Nie.
Dobra, to idziemy.
Dalej.
Po drodze zmienił nam się trochę krajobraz. Idziemy takim małym przesmykiem, wąwozem.
Co?
No co? No tak, no z jednej strony masz górki, z drugiej strony masz górki.
No.
Auta już nie widać. Za dużo nie przeszliśmy, bo wydaje mi się, że koło kilometra, zaraz sprawdzę. dziewięćset siedem metrów dokładnie.
Tak jak którędy ty nas prowadzisz.
Co, wszystko?
To wiesz, że tędy jest trudniej, bo wchodzimy pod górkę i schodzimy z górki. Ty to chyba ten, tu strumyk jakiś płynie. Jak jest bardziej deszczowo.
I pierdło?
Co?
I tak pierdło śliny.
No i tak pierdział, ruchy ziemi.
Wrzucilibyście mi troszkę.
Tam masz kieszeń z boku. Kurtki.
Nie chcę, bo tu mam różne
Daj.
rękawiczki. Bo takie chusteczki. Tu jest kieszeń taka.
Idź. Dobra. Teraz opowiem krótką historię samolotu Over Exposed, znaczy naświetlonego. Yy, wkleję parę zdjęć, żebyście widzieli, jak wyglądał wcześniej i po wypadku od razu po yy, katastrofie. Yy, Boeing R B dwadzieścia dziewięć A Super Fortress, to znaczy Super Forteca o nazwie Over Exposed, naświetlony, należał do szesnastej eskadry rozpoznawczej fotografi- fotograficznej dziewięćdziesiątej pierwszej Grupy Rozpoznawczej trzysta jedenastej Dywizji Powietrznej w strategicznym dowództwie powietrznym U S A F. Samolot ten uczestniczył w operacjach Crossroad w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku, dokumentując testy nuklearne na atolu Bikini. Brał również udział w berlińskim moście powietrznym w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku. trzeciego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku naświetlony odbywał rutynowy lot z R A F Scampton w Lincolnshire do bazy U S A F Burton Wood w pobliżu Warrington. Ze względu na gęstą mgłę i niską widoczność załoga sądziła, że bezpiecznie minęła wzgórze i rozpoczęła zniżanie. Niestety samolot uderzył w teren na wysokości około sześćset dziesięć metrów nad poziomem morza, w pobliżu szczytu Higher Shelf Stones na Bleaklow, Bleaklow, powodując śmierć wszystkich trzynastu osób na pokładzie. Szczątki samolotu są nadal rozsiane po wrzosowiskach Bleaklow, co czyni to miejsce popularnym celem wędrówek. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku żołnierze z R A F-u Finningley postawiły Tam tablicę pamiątkową ku czci ofiar katastrofy. Wśród pozostałości można znaleźć silnik duplex Cyclone, fragmenty skrzydeł, kadłuba, podwozia oraz wieżyczki strzelniczej. Nadal idziemy. O, widać samolot. Samochód jest coraz dalej. A my nadal tą rzeczką idziemy. Teraz sprawdzimy, ile już przeszliśmy. Oj. Przeszliśmy kilometr sześćset już przeszliśmy. dwadzieścia pięć minut. pięćset pięćdziesiąt siedem metrów nad poziomem morza. To zaczynaliśmy od pięćset dwudziestu, to znaczy, że idziemy cały czas pod górkę. pięćset pięćdziesiąt osiem, dziewięć. Idziemy. O, zobaczcie na te widoki. No jest pięknie.
Tutaj rzuci się do tej wody mi się czy nie?
No raczej nie. Jest pięknie. Chociażby można było zejść, zobaczyć z ciekawości. No jest pięknie, nie? Już jesteśmy blisko katastrofy. To jest gdzieś tam po lewo. Musimy jeszcze iść tam tym snake'iem, tam pod górę. No ale wygląda to cudnie. Spojrzymy, gdzie teraz jesteśmy. Tylko dwa kilometry od auta. pięćset sześćdziesiąt osiem metrów nad poziomem morza. pięćset sześćdziesiąt dziewięć. Cały czas jakbyśmy szli pod górę. Jak będziemy wracać, będzie łatwiej. Ale fajnie tu, nie?
Tak, ja
Oskar, jakby, jakbyśmy zeszli, to bym poszedł z chęcią do tej rzeczki.
No tak, mam taneczko.
Ale boję się, że nie wyjdziemy z powrotem. Piękny strumyk, zobacz jaki wodospadzik. O, ale fajnie, można tam zejść, chodźcie.
Ja schodzę.
Schodzimy? Powoli, tylko nie poślizgnijcie się. Powoli, Oskar.
Te buty mają grób, nie?
No.
Przesuwałem.
Trzymaj się tu tego. Ja, ale super. Tutaj podobno pierwsi wikingowie wody nabierali w dzbany.
Tak.
No, można jeszcze gdzieniegdzie znaleźć pozostałości po wikingach. No. Uważaj, Oskar, bo tu już jest woda, nie?
No. Ja i tak chcę.
Co?
Coś pośpiewać własne.
No dobra. O, już doszliśmy na szczyt. Tam widać już powoli wrak. Taki jest widok z góry.
Trochę się nachodziliśmy, ale teraz zejdziemy na przełaj, będzie szybciej. Tam są auta. Dokładnie dwa kilometry od miejsca, gdzie zostawiliśmy auto. Zajęło nam to czterdzieści osiem minut. sześćset trzy metry nad poziomem morza. Może jak tam dojdziemy, będzie sześćset dziesięć. Bo jak widzicie, tam już jest pełno ludzi, więc to jest ten wrak. Dobra. Idziemy. Tu jest kawałek jakiejś folii. O, o. Ale to wygląda tragicznie, nie? Idziesz? Masakra, nie?
To wszystko było sześćdziesiąt lat temu?
No.
A i wielkie wyglądało.
No B dwadzieścia dziewięć to bombowiec ogromny. Tylko część wojsko angielskie zabrało. Część osprzętowania, te wiesz.
O.
Masakra, nie? Tu za podwozie, koło. Zobacz tutaj. O, ktoś zostawił butelkę już. To jakieś drzwi albo drabinka. Zobacz, koło od podwozia. To gdzie on jakoś w tą stronę uderzył, nie? Co? No. Te jak krzyczą. Masakra. Kawałek skrzydła chyba. Tu koło. O, skrzydło. Tu koła następne od podwozia, o, są silniki.
Flaga amerykańska.
Jest flaga amerykańska. O, silniki. Już mało co z nich zostało. Nie? Tu następne silniki. A to są gdzie oni leżeli? Takie kopce?
Tam są drzwi.
Co?
Tam są te.
Chłodnice. No tak, no ale oni przecież w jednym miejscu nie leżeli. O, tam jest ten, ten. Memorial. Dobra. Idziemy zobaczyć. Tu. Tu jeszcze coś leży. No chyba tędy szedł. On chyba tędy szedł, wiesz? Bo tak widać. Jakby on tędy się chyba rozbił. No i tu są silniki i tu, widzisz? Są po dwóch stronach silniki. No on chyba tędy rył. Bo tu już jest część.
Tam jeszcze coś jest.
No idziemy zobaczyć. No mogło tak być, że tu zawadził. Ale tu wieje. O ja. Zobaczcie tu jaki widok.
Co mam tu zrobić?
Ale widok, nie? No. Co? No. Ja. No i tak właśnie dotarliśmy do końca. Dotarliśmy już do samochodu. Trochę nas wywiało, ale jest dobrze. Szybkie podsumowanie. dwanaście trzynaście kilometrów, trzy godziny dwadzieścia siedem ogółem czas ruchu, godzina czternaście czas postoju, godzina piętnaście skoczyło, łącznie trzynaście kilometrów nam to zajęło. Nieźle. Było fajnie, coś zobaczyliśmy. Pokażę wam jeszcze widoki z parkingu. Jak będziecie parkować, to tu koło przystanku autobusowego. Nie idźcie w tą stronę, tak jak my. Mam nadzieję, że filmik wam się będzie podobał. Subskrybujcie, lajkujcie, oglądajcie. Widzimy się w następnym odcinku albo w następnej wyprawie.